Jeśli chodzi o to miejsce, tutaj mamy taką naszą małą podręczną lekcję dendrologii, gdzie w pigułce, że tak powiedzmy, mamy te podstawowe gatunki lasotwórcze, czyli te, które najczęściej spotykamy w lesie, aczkolwiek też mogą rosnąć sobie w parkach, gdzieś przy drogach. Dzień dobry. I tak mamy tutaj dużo młodszy, ale dąb szypułkowy. Tam pokazywałam też dęba, ale był dużo, dużo starszy, grubszy. Grab, jak widać, już kora troszeczkę przypomina właśnie buka, tylko z takim jednym małym ale. Pień jest taki bardzo nierówny. Nigdy nie przypomina koła, jaja, tylko zawsze jest taki trochę, można powiedzieć, po ścięciu, taki gwieździsty, taki rozlany, tak? Bardzo, bardzo nierówny pień. Brzoza z białą korą, dąb. Jak wspominałam o tych właśnie plamach. Tutaj mamy już uszkodzone, dzieciaki nas odwiedzają dość często. No jeszcze nie zdążyliśmy wymienić. Oprócz tego tutaj mamy olszę czarną. To ten tutaj oto gatunek najczęściej spotykany właśnie w miejscach, gdzie mamy tereny takie podmokłe, bardziej wilgotne, niekoniecznie na bagnach, nie, nie. Aczkolwiek na pewno gdzie przez sporą ilość czasu, dni w roku będzie trochę bardziej taki teren zalany wodą bądź podmokły, tak można by to określić. Modrzew. Jedyny gatunek iglasty w Polsce. Tutaj mamy modrzew europejski, mamy też odmianę modrzew polski, który na zimę gubi igiełki. Czyli chociaż gatunek iglasty to właśnie gubiący igły. Kora troszeczkę niektórym przypomina też właśnie świerka, aczkolwiek no jak się przyjrzymy, tak, modrzew, świerk, sosna, to są oczywiście takie dość młode sztuki. Ja bym powiedziała, nie jesteśmy w stanie się pomylić. Tutaj właśnie sosna ma tą część właśnie, była wzięta z tej górnej części, gdzie właśnie kora jest taka jasno-brązowa.
Wszystkie nasze filmy powstały przy współpracy z Nadleśnictwem Kudypy, któremu serdecznie dziękujemy za pomoc.